Czy to możliwe, że Maciej Pela właśnie zadał cios, który wstrząśnie całym polskim showbiznesem? Po miesiącach ciszy tancerz odpowiada na poczynania Agnieszki Kaczorowskiej w sposób, który odebrał wszystkim mowę. To nie jest zwykła plotka. To jest rewanż roku, który rozgrywa się na naszych oczach. Przygotujcie się, bo ta historia to prawdziwa bomba, pełna dramy, niedopowiedzeń i spektakularnych zwrotów akcji. Jeśli myśleliście, że widzieliście już wszystko w relacji Agnieszki Kaczorowskiej i Macieja Peli, to grubo się mylicie. Tancerz właśnie zagrał ofensywnie i postawił na swoim, a jego ruch jest nie tylko subtelną odpowiedzią, ale wręcz deklaracją niezależności i siły. Zapnijcie pasy, bo właśnie zaczynamy podróż przez najbardziej intrygujące kulisy show-biznesu. Przenieśmy się w czasie do momentu, gdy ich miłość wydawała się niezniszczalna. Agnieszka Kaczorowska i Maciej Pela, kiedyś para marzenie, ikona polskiego show-biznesu, która z dumą prezentowała swoją miłość i wspólne pasje. Przez siedem lat tworzyli zgrany duet, wychowując dwie urocze córeczki, Gabrysię i Emilię. Ich życie, choć pełne blasków fleszy, wydawało się być ostoją stabilności. Aż do końca października dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, kiedy to niczym grom z jasnego nieba spadła wiadomość o ich rozstaniu. Rozpad siedmioletniego małżeństwa zszokował wszystkich, a fanom trudno było uwierzyć, że ta idylliczna historia dobiegła końca. Ale to był dopiero początek prawdziwej sagi. Rozwód, proces bolesny i publiczny, ciągnął się miesiącami. Pozew trafił do sądu w lipcu dwa tysiące dwudziestego piątego roku, a na pierwszej rozprawie stanęli trzeciego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku, ponad rok po oficjalnym rozstaniu. To był czas pełen napięcia, spekulacji i trudnych emocji, szczególnie dla ich córek. Co działo się za kulisami? Tego możemy się tylko domyślać, ale jedno jest pewne. Oboje przechodzili przez piekło. Ale życie, jak to w showbiznesie, nie znosi pustki. Agnieszka Kaczorowska szybko weszła w nowy związek, a jej partnerem okazał się przystojny aktor Marcin Rogacewicz. Para nie ukrywała swojego uczucia, a wręcz przeciwnie, postanowiła ogłosić światu swoją miłość w najbardziej spektakularny sposób. Gdzie? Oczywiście, że w telewizji. To właśnie w pierwszym odcinku siedemnastej edycji Tańca z Gwiazdami Agnieszka i Marcin potwierdzili swój związek, wywołując falę entuzjazmu, ale i kontrowersji.
Publiczne wyznania miłości na parkiecie, gdzie jeszcze niedawno Kaczorowska tańczyła z innym partnerem, były dla wielu sygnałem, że aktorka idzie dalej i nie ogląda się za siebie. A to nie był koniec. Pożegnanie z programem dwudziestego szóstego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku otworzyło im drzwi do kolejnego wspólnego projektu. Ogłosili własne, wielkie muzyczno-taneczne tournée, które miało być kwintesencją ich pasji i wspólnej drogi artystycznej. To był ich pierwszy duży, wspólny projekt po programie, symbol nowej ery w życiu Kaczorowskiej. Jakby tego było mało, aktorka niedawno poinformowała na Instagramie, że kupiła nieruchomość. Nowy dom, nowa miłość, nowe projekty. Wydawało się, że Agnieszka Kaczorowska odnosi triumf na każdym froncie. Ale co na to Maciej Pela? Przez te wszystkie miesiące, gdy Agnieszka kwitła w nowym związku i ogłaszała kolejne sukcesy, Maciej Pela milczał. Jego fani zastanawiali się, co dzieje się w jego życiu, czy poradził sobie z rozstaniem, czy znajdzie sposób, by odbudować swoje życie. I wtedy, niczym mistrz szachowy, Pela zagrał ofensywnie, uderzając w najmniej spodziewanym momencie. Chwilę po zapowiedzi tournée Kaczorowskiej i Rogacewicza, Maciej Pela również postawił na własny projekt, ale zrobił to w swoim, unikalnym stylu. Zamiast medialnego zgiełku i blasku fleszy, postawił na autentyczność i bliskość z ludźmi. Zapytał swoich obserwatorów, co sądzą o rodzinnym obozie tanecznym. To była genialna zagrywka, subtelna, ale niezwykle wymowna. Rodzinny obóz taneczny? W kontraście do wystawnego tournée? To jak cichy, ale potężny kontratak. Jego wpis, utrzymany w lekkim, autoironicznym tonie, jasno pokazał, że tancerz stawia na swój autorski format i nie ogląda się za siebie. To była deklaracja, że Pela buduje coś swojego, coś, co ma głębsze korzenie i wartości. Reakcje fanów były natychmiastowe i niezwykle entuzjastyczne. Ludzie pokochali ten pomysł. Jak sam przekazał Pela, siadam do odpowiedzi na temat obozu rodzinnego. Cieszę się na tak pozytywny odbiór. Wrócę z konkretem. Ten komunikat to znacznie więcej niż zapowiedź nowego projektu. To manifest. Maciej Pela, po miesiącach bycia w cieniu, po cichu, ale z ogromną siłą, odgryzł się swojej byłej żonie. Nie poprzez medialną wojnę, nie poprzez publiczne oskarżenia, ale poprzez stworzenie czegoś własnego. Czegoś, co rezonuje z jego wartościami i bliskością z rodziną.
To nie tylko odpowiedź na tournée Kaczorowskiej. To cicha deklaracja, że on również ma swoje miejsce w showbiznesie. I to na własnych zasadach. To pokaz siły, determinacji i umiejętności przekucia trudnych doświadczeń w coś pozytywnego. Czy to był przypadek? Czy przemyślany gest? Biorąc pod uwagę kontekst i timing, trudno uwierzyć w przypadek. Maciej Pela udowodnił, że można odnieść triumf bez zbędnego dramatu, z klasą i pomysłem. Ta historia to dowód na to, że nawet w najgorętszych plotkach show-biznesu prawdziwa siła tkwi w autentyczności i budowaniu czegoś własnego. Czekamy z niecierpliwością na konkret od Peli, bo to może być początek nowej, fascynującej drogi. A dramat? On nigdy się nie kończy, prawda?